Witam Was bardzo serdecznie na deszczowej krzywej z tym oto Nissanem 350Z, który, uwaga, ma automatyczną skrzynię biegów. 350Z, czyli model Nissana, który Wam już wcześniej szerzej prezentowałem w drugim odcinku z tej serii. I powiem Wam szczerze, dziś będę mieć do czynienia z trochę szerszą, trochę obniżoną i wyposażoną w automatyczną skrzynię biegów wersją tego auta. Na pierwszym planie rzucają się w oczy piękne, duże felgi, przyodziane w opony o bardzo niskim profilu, które dodatkowo są w delikatnym naciągu. Takie rozwiązanie nie należy do najbardziej optymalnych na torze, ponieważ tak naciągnięta opona na pewno nie będzie dobrze pracować w zakrętach pod dużym obciążeniem. Dodatkowo mamy tutaj do czynienia z amerykańską odsłoną tego modelu, który różni się kilkoma detalami od tych, co występują na europejskim rynku. I tutaj wiadomo, prędkościomierz wyskalowany w milach to jedno, ale też i chociażby przednie hamulce, które były montowane w amerykańskich modelach, przeważnie były mniejsze, a zestawy z wielotłoczkowymi zaciskami Brembo były tutaj tylko opcją. Jednak to, co wyróżnia tą Zetkę od tej poprzednio testowanej, to na pewno jest to, że będę mógł ją spokojnie wkręcać w te najwyższe partie obrotów. No i fakt tego wcześniej wspomnianego automatu, który podobno nie grzeszy szybkością przepinania biegów. Jestem bardzo ciekaw, jak takie, co by nie mówić, ciężkie auto spisze się w takich warunkach. Podejrzewam, że auto będzie łatwo wprowadzić w poślizg przy wychodzeniach z zakrętów, a na wejściach może trochę płużyć przód. A wszystko to przez wcześniej wspomniane przeze mnie naciągi. Tryb manualny włączony, słyszycie? Zmieniam bieg, a on dopiero po chwili reaguje. Ciekawe, jak to się przełoży na czas okrążenia względem wcześniej jeżdżonej 350Z z manualną skrzynią biegów. W ogóle jak to jest głośno w tym samochodzie. Aż 1,5 sekundy przewagi nad wcześniej testowaną Zetką. No ciekawe, czy uda się to dowieść do mety.
Bardzo przyjemny samochód, fajny w prowadzeniu, ale no niestety ten przód strasznie położył przez te opony, ale to nie jest wada samochodu. To jest po prostu urok zakładania naciągów. O!
Co?
Kurde, przycisk wpadł od kontroli trakcji. On tam wpadł do środka, ten przycisk, wiesz? Tu widzę, że też ci ten, co mówiłeś, że ci tak wpadł.
No. To jakieś ferne, kurde.
A ten plastik da się zdjąć. Normalnie, tak. Dobra. To jest klik. Ten drugi. Gdzie jest ten drugi przycisk? Tu, niżej. Też go od razu tutaj wsadzę.
No, już będzie.
Ok.
Ciekawe, ile razy jeszcze wypadną.
No. Miękkie plasticzki, dobra.
No.
Ale co fajnie, nie? Już teraz jak jechałem mocą.
Zajebiście, powiem ci. No.
Ale myślę, że troszkę się to auto w ogóle odmuliło, bo jak ja jechałem, to czułem, że jak ja jechałem, że jakby auto było wolniejsze.
No, powiem ci, że opłacało się. To.
To się cieszę i zobacz, bo tutaj
Fajnie, fajnie. Kurde, powiem ci, że 2 godziny akurat.
Tak, bo to raz, że masz takie auto fajne, to już nawet bez względu na samochód, ale za 150 zł przez 2 godziny raz, że poznasz tor, zobaczysz sam ze sobą, że pojedziesz szybciej niż na początku dnia.
Kurde, no. Kurde, to... No tak.
No i to jest największa ta satysfakcja.
Jest, jest. Ja na pewno będę przyjeżdżał za jakiś czas i tam też.
No. Tylko właśnie pamiętać, żeby nie robić dużo, wiesz, masz seryjne auto, nie masz chłodnicy, oleju i tak dalej, to też musisz o tym pamiętać, żeby takie mocniejsze, szybsze kółka, 2, maksymalnie 3 i później odpoczynek, bo musi silnik odpocząć, opony muszą odpocząć, hamulce.
No, no. No, no.
Ja coś czuję w kościach, że pojechaliśmy lepsze kółko niż ja jak jechałem sam, ale zaraz zobaczymy. Minutę 5 razem zrobiliśmy, więc spoko, bo to z pasażerem też jest ciężej.
A. Jak no, no.
No.
Dobra.
Nie, no to git.
Fajnie. Po przejażdżce 350 czas powiedzieć kilka słów o Silvii, a dokładniej modelu S15 będącym jednocześnie ostatnią generacją bardzo udanej serii Nissanów, która była produkowana w latach 99-2002. S15 była dostępna głównie na rynku japońskim, aczkolwiek kilka egzemplarzy trafiło na inne rynki, tak jak na przykład Australia. W tym modelu można wyróżnić dwie główne wersje, czyli Spec S, będąca wersją z wolno ssącym silnikiem SR20DE i pięciobiegową manualną skrzynią biegów, oraz Spec R, czyli wersją z turbodoładowanym silnikiem SR20DET, sześciobiegową skrzynią biegów i opcjonalnym mechanizmem różnicowym o ograniczonym poślizgu, czyli potocznie mówiąc szpera. Tutaj mamy do czynienia jednak z unikatową edycją tego auta noszącą nazwę Autech i bazuje ona na wersji Spec S, jednak ilość wprowadzonych w niej modyfikacji jest imponująca, a mianowicie silnik został podkręcony do mocy 200 koni mechanicznych, co daje przyrost aż o 35 koni względem serii. Uzyskano to poprzez m.in. przeprojektowanie głowicy, poprawiając tym samym przepływy i dodatkowo przy okazji doprężając nieco silnik. Dodatkowo skrzynia biegów została zmieniona na sześciostopniową, zawieszenie zostało obniżone i utwardzone, nawet i hamulce montowane w tej wersji były większe. Do tego wszystkiego dodajmy wizualne akcenty w postaci symbolicznego spoilera, innych zderzaków i progów, sportowych foteli i licznych aluminiowych wstawek i emblematów Autech we wnętrzu tego auta. Tutaj dodatkowo została dołożona szpera płytkowa, gdy auto było jeszcze w Japonii, czyli coś, co bardzo mocno spina napęd i gwarantuje pewne przeniesienie mocy na oba tylne koła, ale też i powoduje, że cały napęd będzie bardziej agresywnie reagować na odpuszczanie gazu, szczególnie w zakrętach.
<laughs> Rozpocznij nawigację.
Głowa mi się tu zmieści? Tak.
O kurde, teraz fajnie się włączyło.
<laughs> W drugą stronę. Jak ty żeś tą nawigację zamontował? Ale fajny hamulec, żyleta.
Właśnie ludzie narzekają na nie, a nie jest tak źle.
Zwróć uwagę, jak hamuję, że nie robię gwałtownego hamowania, tylko najpierw spinam lekko hamulec i go później dociskam.
Jest, jest. Odważnie.
Nie, bardzo delikatnie jadę właśnie. Też od razu ci mówię, że jadę bardzo, bardzo delikatnie. W ogóle nie zbliżam się nawet do granicy, żebyś... No nie chcę ryzykować na pewno też, nie?
Nie, wiesz co, ja też ten.
Na miejscu pasażera też jest inaczej.
I inaczej jest na pasażera, no.
Dobra, starczy. Pod Miłosza tylko zrobiłem. Jak już Mona Lisa, to żeby była.
W drifcie.
No. Bardzo fajnie się ten samochód prowadzi.
Nie, nie jest, raczej jest kontrolowany, ale...
Bardzo, bardzo. Bo na przykład MR2 to jest strach. Jak jedziesz MR2, no to robisz wszystko, żeby jednak tego poślizgu nie było, bo boję się, że ciebie od razu wyspinuje.
Tam masz też inne rozłożenie masy, nie?
Tak.
Mówię, tu jest krótszy rozstaw osi niż w Civicu.
Tutaj?
Tak.
O kurde, a w jakim Civicu?
Przynajmniej według... W sensie jak ja patrzyłem, na pewno na Epkę, ale wydaje mi się, że jajko też ma dłuższy minimalnie.
O kurde. A się nie wydaje, to auto się wydaje być bardzo, bardzo długie.
Bo ono jest długie, ale ono ma zderzaki bardziej chyba wysunięte.
No. Rozumiem. Trochę pogadaliśmy, ale pora zrobić jedno szybkie okrążenie, które po raz pierwszy będzie takim z ogromną dozą ostrożności z mojej strony. Tak, by zminimalizować jakiekolwiek ryzyko płynące z jazdy wyścigowym tempem tak pięknym samochodem. No powiem wam, 350Z w tym starciu jest bezlitosna dla Mony Lizy i ciekawe, czy uda się jeszcze choć trochę odrobić tą stratę w drugiej sekcji toru. Spoko, bardzo, bardzo ci dziękuję. Bardzo, bardzo przyjemna jazda tym samochodem. Widać, że on dużo, dużo więcej może.
Może, no.
Ale to, z jaką teraz prędkością jechaliśmy, no jestem ciekaw czasu, bo jechaliśmy z bardzo dużym zapasem właśnie ze względu na ten samochód, żeby go nic mu się nie stało, żeby w ogóle nie powodować ryzyka. I to będzie bardzo fajny wyznacznik, bo są auta, którym jechałem na limicie i będzie fajny odnośnik czasowy.
No.
Bo na przykład 370Z jak jechałem, tą taką przygotowaną na tor, tam też wiadomo lepiej zawieszenie zestrojone, bo tutaj widać, że jest ciut za miękko. Przez co on dobijał i dlatego odpuszczałem tą kierownicę, żeby nie
Coś ja mówię, amortyzatory jestem w stanie, mówię, ten, podkręcić, nie?
utwardzić jeszcze, no.
Ale to już nie ma co, bo to tak właśnie dzisiaj przyjechaliśmy. Oczywiście będziesz mógł dla testu sobie zobaczyć, jak się będzie zachowywać z twardszym ustawieniem.
Nie, nie chcę ja teraz zmieniać ten.
Ale no już autko swoje zrobiło. Szpera bardzo fajnie działa ogólnie, nie przeszkadza z tego co uważam, tylko trzeba być ostrożnym z tym właśnie, z tymi biegami.
Tak. W sensie ja też zauważyłem, wiesz, no teraz ten, jak ona się dogrzała, to też trochę inaczej się zachowuje niż jak jest zimna.
Zimna, no.
Na zimnym oleju w dyfrze, jak ja jeżdżę po mieście czy coś, to tam cały czas ją mocno blokuje.
No, no.
A tutaj jednak nawet teraz jak skręcasz, no to czuć, że ona już nie ten.
Już nie stuka, nie?
Tak.
No, też właśnie zauważyłem. Tak jak widzieliście, jazdy było całkiem sporo, jak i nie było się bez drobnych przygód i cieszę się, że udało się je wszystkie uwiecznić na tym filmie. Przejdę do podsumowania. Pierwsza idzie na ruszt Zetka. Zetka, która była 300 kg cięższym samochodem od Silvii. Dodatkowo miała więcej mocy i silnik V6, co od razu poczułem, bo ten samochód naprawdę dużo lepiej się zbierał, szczególnie z niższych obrotów względem Silvii. I nie pokładałem jakichś wielkich nadziei w tym samochodzie, jeśli chodzi o zrobienie dobrej czasówki, no bo wiecie, automatyczna skrzynia biegów, na którą dużo ludzi psioczy, że jest wolna i tak dalej. Według mnie ona była całkiem przyjemna do tej jazdy, bo mimo że te biegi zmienia troszkę dłużej, to człowiek jest w stanie przewidzieć, kiedy to auto zmieni biegi i jak zbliżamy się do zakrętu, to możemy wcześniej sobie kliknąć, żeby ten bieg się redukował, skupić się na braniu zakrętu, ten bieg się zredukuje i możemy wychodzić ogniem ze szczytu. I no, fakt faktem, czasami ta skrzynia potrafiła delikatnie szarpnąć przy redukcji i było to widać nawet na tej czasówce w drugiej sekcji toru w szybkim łuku w prawo, kiedy redukowałem z trójki na dwójkę, musiałem zrobić delikatną kontrę tym samochodem. Kolejna sprawa, no przeciwności losu, tak? Naciąg opony, które powodowało, że samochód lekko płużył przodem, czasami wyjeżdżał tyłem. Było trzeba zwracać na to uwagę, no na pewno miałem ograniczoną przyczepność. I kolejna rzecz, amerykańska wersja, że ma te mniejsze hamulce. Tu też się często człowiek spotyka z tą opinią, że o, Amerykaniec to ta gorsza wersja i w ogóle. A szczerze, po tej przejażdżce tym samochodem, jakbym miał wybierać między europejską wersją a amerykańską i byłaby to duża różnica w cenie, nawet kilkunastu, kilkudziesięciu tysięcy złotych, ja bym się nad tym zastanawiał i brał tego Amerykańca, bo ten samochód mi udowodnił, że Amerykaniec potrafi też być szybki i że mimo mniejszych nawet hamulców, tych hamulców mi nie zabrakło w tym samochodzie, dzięki czemu zrobiłem czas minuty 4 312.
Patrzcie, to jest niesamowity czas. Nieco wolniej tylko od MX-5 czy Meganki, która faktycznie no, jechała w przejściowych warunkach. Ale no chwilę wyżej mamy przecież FN-a, dwójkę Typera i te różnice nie są wielkie. I gdyby ta Zetka miała lepsze opony, to myślę, że byłaby w stanie pojechać nad i minutę 3 i wskoczyć do pierwszej dziesiątki. Jeśli chodzi o ceny tego samochodu, to one wahają się między no, 45 tysięcy a 70-80, więc jeszcze to są rozsądne pieniądze, bo teraz powiem Wam o S15, czyli samochodzie, który był lżejszy, miał troszkę mniej mocy i czułem, że mimo wolnosącego silnika musiałem go wyżej kręcić, żeby on budował moc. Bardzo ciekawa sytuacja, bo mamy tam 2 litry, czterocylindrowy w rzędzie silnik, a on się dopiero budził do życia tak powyżej 4000 obrotów. Myślę, że to może być też charakterystyka ostrzejszych wałków w tym samochodzie. Kolejna sprawa, która niestety wpłynęła na niekorzyść, jeśli chodzi o czas okrążenia, to fakt, że auto ma przerobione już zawieszenie, ma włożony gwint Teina, jeszcze to było robione w Japonii. Bardzo fajne zawieszenie ogólnie, ale jest troszkę bardziej obniżone i właściciel założył fajne, jak widzieliście, lekkie felgi i mięsistą, dużą oponę, co w całości bardzo ładnie się komponuje i powoduje, że ten samochód wygląda po prostu ślicznie z zewnątrz. No i jego głównym założeniem jest, żeby cieszyć z takiej spokojnej jazdy, czy pojechać na zlot, żeby to auto ładnie wyglądało. I no nikt nie myślał o tym, że to auto się jeszcze pojawi na torze, przynajmniej tutaj w Polsce. Dlatego jak przyjechaliśmy na tor i braliśmy bardziej ostro zakręty, no to opony już lekko tarły o plastikowe nadkola. Gdyby może trochę się auto podniosło, gdyby może jechał bez pasażera, to by ten efekt był mniejszy, ale przez to, w jakich byliśmy warunkach, ja odpuszczałem troszkę w tych zakrętach po to, żeby nie narażać, nie wiem, auto na jakieś straty, na obcierki, przycierki. Jeszcze szczególnie, że jechałem z kierownicą po prawej stronie, to te odległości lewa, prawa strona samochodu były inne niż w klasycznych samochodach, którymi jeżdżę z kierownicą po lewej stronie i musiałem łapać ten margines przy beczkach. Musiałem troszkę dalej od nich jechać, no bo nie chciałbym jednak tym autem gdziekolwiek przetrzeć, chociaż delikatnie, bo no jakbym miał szukać jakichkolwiek elementów karoserii, musiałbym ich szukać w Japonii. A to wcale nie są tanie rzeczy, szczególnie, że jak wiecie, wersja Autech jest dodatkowo jeszcze taką limitowaną, bardziej kolekcjonerską wersją. Jak już mówię o kolekcjonerskich wersjach i w ogóle, no to cała S15 jest bardzo pożądanym i drogim samochodem na rynku wtórnym, ponieważ jego ceny zaczynają się za tą najbardziej biedną, wolnosącą wersję od około 90 tysięcy złotych. I to gdzieś we Włoszech widziałem aukcję.
I one lecą tak do około 200 tysięcy złotych za tą najbiedniejszą wersję. Mam przecież jeszcze te wersje turbo, które kosztują od 160 tysięcy złotych w górę, tak do około 300-350 tysięcy złotych. Więc no, ceny są gigantyczne i tylko pokazują, jakim ten samochód jest kolekcjonerskim gralem. Mogę chyba tak powiedzieć. Dobra, to sobie rozmawiamy, ale czas jest ważny. Minuta 6, 916. Czy to jest dobry czas? Ocencie sami, według mnie minuta 6 jest naprawdę bardzo dobrym już czasem na tym torze i cieszę się, że miałem możliwość przejechania się takimi dwoma samochodami, za co ogromnie dziękuję właścicielom. I gdybyście wy chcieli przyjechać na tor, czy to się spokojnie przejechać, czy zobaczyć, jakie możliwości ma wasz samochód, czy nie wiecie, którą drogą pójść, chcecie zacząć przygodę z motorsportem, czy po prostu zobaczyć właśnie, jakie modyfikacje dalsze robić w swoim samochodzie. Zapraszam Was do kontaktu. Maila znajdziecie w opisie tego filmu. Umówimy się. Kolejka jest spora, ale na wszystkich myślę, że przyjdzie czas. A tymczasem żegnam się z Wami. Trzymajcie się. Cześć! <laughs> Co to za dynks?
Odkurzacz, będę wciągać proch.
To jest dolot.
Dolot, dolot. Dolot będę... A zostawię tak, fajnie.
Będzie przeciąg. Na koniec bardzo chciałbym podziękować wszystkim patronom wspierającym moją działalność w social mediach, bo dzięki Wam zdecydowanie łatwiej jest mi działać chociażby w zakresie wspólnych treningów na torze, na które przecież muszę jeszcze dojechać, a każdorazowo stanowi to dla mnie 3-godzinną podróż w obie strony. A to tak naprawdę tylko wierzchołek tej całej przysłowiowej góry lodowej. Tak więc jeśli i Ty chcesz mnie wesprzeć, to gorąco zapraszam na mój profil Patronite. Link znajdziesz w opisie tego filmu, a tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Hej!